Witaj, oto Twoje przesłanie bezterminowe na następne trzy dni, nieważne kiedy to oglądasz, bo z perspektywy wszechświata, aniołów, czas nie istnieje. Także ta wiadomość trafia do Ciebie wtedy, kiedy jej potrzebujesz. Najpierw zobaczę energię na te następne trzy dni, później sprawdzę, co się może dla Ciebie wydarzyć, a na samym końcu wylosuję afirmację słowa mocy, które możesz powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. Poproszę o wskazówki. Jaka jest energia na następne trzy dni dla wszystkich oglądających? O, proszę bardzo. Wyraźna, nie chciała czekać z objawieniem się. Jest to numer anielski dwadzieścia dwadzieścia. Relacje, więzy. Także najbliższe trzy dni od momentu, kiedy to oglądasz, to jest czas, kiedy relacje wszelkiego rodzaju będą na pierwszym miejscu. Najwięcej będzie się działo wokół relacji rodzinnych, przyjacielskich, zawodowych, romantycznych. Także tutaj to jest czas, by relacje nawiązywać. To jest też czas, by relacje naprawiać, uzdrawiać. Warto przez te następne trzy dni znaleźć czas i przestrzeń na Twoje relacje. Na przykład, jeśli ciężko pracujesz od wielu miesięcy nad jakimś projektem i nie masz czasu dla rodziny, dzieci, znajdź ten czas przez najbliższe trzy dni. To jest bardzo ważne, by pamiętać o tej przestrzeni serca, by nie była pusta. Warto sobie przypominać o swojej miłości, uczuciach. Warto przez te następne trzy dni powiedzieć komuś, kocham cię, zwłaszcza dla tych, którzy dawno tego nie mówili, do swoich członków rodziny, przyjaciół, do partnera, partnerki. Tutaj naprawdę warto się zatrzymać. To nie muszą być całe trzy dni, chociaż byłoby pięknie, ale chociaż na jeden dzień się zatrzymać, zaplanować jakąś miłą wycieczkę rodzinną na przykład, jeśli możesz, albo spędzić czas z przyjaciółmi. To jest dobry czas na zacieśnianie więzi. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to przez te następne trzy dni to jest bardzo dobry czas na nowe relacje biznesowe, nowe kontrakty, nowe współprace albo umocnienie już istniejących y, jakichś kontraktów, umocnienie istniejącej współpracy. Więc tutaj relacje na wszelakim poziomie i ich umacnianie y, będzie bardzo korzystne dla nas wszystkich przez następne trzy dni. Piękna energia.
Tutaj też jeśli masz jakiś problem życiowy, kłopot, twoi bliscy są, by Cię wesprzeć, tylko nie unoś się dumą, powiedz im o swoich rozterkach, problemach, na pewno dla większości z Was pomogą. Dobrze, za chwilkę będzie duży rozkład, sprawdzę, jak ta energia się zamanifestuje przez najbliższe trzy dni, a jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów, a do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie, tam też jest mój adres mailowy. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. Zanim przejdę do rozkładu, to jeszcze poczułam jedną wiadomość do karty dwadzieścia dwadzieścia. To jest też dobry czas na wzmacnianie relacji z Twoimi przewodnikami duchowymi poprzez medytację, rytuały, oczyszczania. Cokolwiek robisz w swoim rozwoju osobistym i duchowym, to jest piękny czas na to, żeby wzmocnić więzy z aniołami, przewodnikami. Dla niektórych z Was może się pojawić nowy przewodnik w polu, warto go poznać, wyciągnąć rękę, przywitać się, poznać tę energię. Dobrze, jak ta energia się zamanifestuje? Oho, proszę. Jakoś tak poczułam, żeby tamto, te karty odwrócić. Hmm. Wow, dwie zielone. Co za, co za trzy dni. <laughs> Wow, bo te zielone są mocniejsze energetycznie. Ale najpierw zacznę od tego mm, przekazu. No ciekawe. Jest tutaj karta papugi. Ona mówi o tym, że ktoś rozgaduje twoje sekrety, plotkuje o tobie, ale ja właściwie, mm, hmm, ciekawe. Różnie ludzie w twoim otoczeniu będą mówić o tym, co się dzieje, bo dzieje się coś ekscytującego dla ciebie, dla nich też. Będzie dużo gadania, bo tutaj na razie nie widzę, żeby te plotki były negatywne. Coś ekscytującego się dzieje, dostajesz jakiś dar. Albo od kogoś, albo od wszechświata, coś się rusza w jakiejś sprawie, albo niektórzy mają zaręczyny z tym pierścionkiem i to tutaj idzie fala plotek w sensie takim, no rozmowy, tak? Nie, że ktoś coś zmyśla na twój temat, tylko tutaj bardziej chodzi o y, rozmawianie y, na temat tego daru, który otrzymujesz od losu albo od jakiejś osoby, y, to już różnie, ale to jest coś dobrego, coś ekscytującego i tutaj widzę, że właśnie te osoby gadają, bo Bo to jest ekscytujące, a nie, że, że mają tutaj jakieś złe zamiary, ponieważ ten dar to jest zakończenie trudnych sytuacji i to jakieś szczęśliwe. Jakby deus ex machina, tak, Bóg zszedł na ziemię i coś naprawił, a aniołowie zadziałali i nagle się całkowicie roz, los odwraca. Coś w końcu dzieje się pozytywnego, bo mamy kartę czterolistnej koniczyny. I tutaj też właśnie zobaczysz, jak w końcu dzieje się coś dobrego, dla ciebie jakiś sukces, to się ucieszy, a kto będzie szukał dziury w całym, bo gdzieś pod spodem zazdrości, niestety. Też się pokażą takie osoby. I tak, tutaj co się dobrego może wydarzyć? Mamy zieloną kartę sukcesu. Także jakiś sukces, zwłaszcza przy jakiejś współpracy albo przy jakiejś relacji będzie. Dar od losu, w końcu coś się dzieje ekscytującego. Druga ta zielona karta to jest karta szczęścia. Także tutaj będą plotki o jakichś szczęśliwych wydarzeniach, ale no niestety nie wszyscy będą się cieszyć Twoim sukcesem i szczęściem. Niektórzy zazdroszczą, a niektórzy są podekscytowani. Też tak jak mówiłam, możesz się dowiedzieć w, przez te trzy dni poprzez reakcję tych osób, gdy będziesz im to coś ogłaszać właśnie, jaka jest ich energia i kto tutaj jest kim. Jest karta miesiąca, jest to grudzień, więc tutaj od grudnia, od miesięcy zimowych, grudzień to jest dwanaście i trzy też, więc trzy tygodnie, trzy miesiące, trzy lata dla niektórych i dwanaście tygodni, dwanaście miesięcy. Ten grudzień też mówi o tym, że coś było zamrożone i w końcu jest odmrożone. Tutaj to jest właśnie naj, najbardziej istotne, że coś jest w końcu dostępne, odmrożone, jest jakiś sukces, jest dużo szczęścia z tym związanego, że coś rusza naprzód. I tak, to może być też w sprawach rodzinnych i sprawy rodzinne będą bardzo istotne w tym tygodniu, przepraszam, przez te trzy następne dni, ale to się może przesunąć na tydzień, skoro tak powiedziałam w tym tygodniu, nic się nie dzieje bez przyczyny. Od tego czasu z przeszłości tutaj jest jakiś brak satysfakcji w Twoim życiu, który się kończy przez te następne trzy dni. Ym, Tutaj też wielu z Was w końcu wie, jak wyjść z jakiejś trudnej sytuacji materialnej. Mamy kartę niedźwiedzia, ale z tego wszystkiego wychodzisz. I też wielu z Was otrzymuje dar od Wszechświata, bo się nauczyło z zaufaniem i cierpliwością być otwartym na dary Wszechświata. Jest tutaj karta królika, więc tego ego, karta chcieństwa. I to chcieństwo narażało Cię finansowo, tu dla wielu z Was, ale już się z tego oczyściłeś, oczyściłaś i dzięki temu dostajesz dar od Wszechświata i też Twoja sytuacja finansowa ma szansę się poprawić za pomocą jakiegoś sukcesu i szczęścia. To też dla wielu z Was, ale ten sukces, diament, szczęście może się też tyczyć miłości. Mamy tutaj kartę uduchowionej miłości. Może być tak, że jeśli szukasz miłości, to spotkasz kogoś, to będzie jak dar od Wszechświata i będziesz o tym rozmawiać z bliskimi. Tak, to plotkowanie takie pozytywne. Oj, chyba aż dotknęłam mikrofonu z wrażenia. Też to może być o tym, że się jakaś piękna relacja rozwija, ktoś Cię zaprosił na randkę, albo jakiś rozwój w Twojej już istniejącej relacji, takiej dobrej, prosto z serca. Mogą być zaręczyny, może być wiadomość o ślubie Twoim lub jakichś innych osób. Jeżeli tutaj te historie z Tobą nie, nie rezonują, to znaczy, że jesteś jedną z tych osób, które tutaj będą rozmawiać o czymś ekscytującym, co dzieje się innym osobom w Twoim życiu. No i tutaj pytanie, jak zareagujesz? Czy dasz się wciągnąć w energię zazdrości, jeżeli na przykład coś się im manifestuje, a Ty tego nie masz? Jak na to zareagujesz? Czy brakiem satysfakcji, czy takim myśleniem, że jeżeli komuś się udało, to to dla mnie też jest możliwe. Dla tych z Was to będzie taka lekcja, teścik od Wszechświata. Dobrze, i teraz czas na afirmację słowa mocy na następne trzy dni. Możesz je powtarzać, żeby poczuć swoją wewnętrzną moc, połączyć się z nią bardziej. Zobaczmy, co tutaj będzie. O, patrzcie, dwie afirmacje. Ta tutaj spadła na czterolistną koniczynę. Pierwsza mówi: kontroluję to, czym jestem, kontroluję swoje myśli i emocje, czuję i kocham siebie. Jak to pięknie uzupełnia właśnie to, co przed chwilą powiedziałam i wyczułam. Zdecyduj, jak zareagujesz na dobrą wiadomość o kimś.
Albo zdecyduj, jak zareagujesz na wiadomość o tym, że ktoś cię obgaduje z zazdrości, a miał to być ktoś przyjazny, bliski. Też nie ma co się złościć, bo to tylko świadczy o tej osobie, więc tutaj ważne, żeby nie reagować przez te następne trzy dni, nawet jeżeli coś będzie nieprzyjemnego albo coś, co wzbudza twoje cienie wewnętrzne, tylko żeby zaobserwować, jak to na mnie działa, co mogę wybrać, jakie myśli i emocje, żeby mnie wspierały i też te inne osoby. I druga afirmacja dla Ciebie. Wiem, że istnieją nieograniczone zasoby dobra we wszystkich obszarach mojego życia. No właśnie, tutaj wielu z Was dostanie potwierdzenie tym darem. Można te słowa sobie powtarzać, żeby ten dar szybciej przyszedł do Ciebie. I też w tej sytuacji, kiedy komuś się coś manifestuje, pamiętaj, że dla Ciebie też to jest możliwe. Obfitość jest nieograniczona, więc nie ma po co zazdrościć. Wszechświat ma dla Ciebie Twój osobisty plan i warto w to zaufać. Kochani, zapraszam na czytanie Wybierz kartę, gdzie będzie można y, zgłębić swoją sytuację. Jakie miłe niespodzianki szykuje dla Ciebie los? Co to będzie? Kiedy to będzie? Jeśli chcesz sprawdzić, to ten film z tym czytaniem Wybierz kartę za chwilkę pojawi się na ekranie. Żeby do niego przejść, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.